sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy. Niebo jest na swoim miejscu. To znaczy, że jesteśmy i lecimy bezpiecznie pod niebieską sukienką mamy. Idę w tej chwili do jakiegoś lekarza. Przed chwilą zostało zablokowane moje konto na TikToku. Myślę, że to taki czasowa blokada. Zresztą e, jeżeli e, nie czasowa, to i tak się bardzo cieszę, bo materiały tam będą przechowywane do e, wglądu prokuratury. E, w związku z tym ewentualnie otworzymy nowe konto. Idę teraz do przychodni lekarskiej, bo potrzebuję coś na ten ból głowy i zawroty. E, I będę dzwonił dalej, umawiać się do chirurga, bo mam od neurochirurga skierowanie od środy. Nie, od środy, przepraszam, od, od soboty, tak? Dzisiaj mamy wtorek i prawdopodobnie nie ma możliwości na to, żebym dzisiaj skontaktował się z lekarzem. Idę w tej chwili do lekarza rodzinnego. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Ech. Ave Maria, macie ode mnie pozwolenie na widzenie. Amen.